Możecie powiedzieć, że zwariowałem, ale dzisiaj zamierzam zamknąć mat 100 widzów w tej małej dziurze. I nie mam zielonego pojęcia, jak oni się tam w ogóle mają pomieścić, ani czy to jest w ogóle możliwe. Ale w tej serii cały czas przekraczamy granice. I pomimo tego, że już próbowaliśmy kiedyś robić podobne rzeczy, to nigdy nie na taką skalę. Więc jak widzicie, widzowie się już pojawili. Ja na razie tą dziurę zrobiłem większą, jak oni tutaj wejdą, to od razu zaczniemy ją zmniejszać, bo możliwe, że serwer po prostu zacznie dedać losowych graczy, ale zobaczymy, jak będzie. I tak, no nie będziemy robić długiego wstępu, po prostu zostawcie łapkę w górę, chcecie więcej takich filmów i pamiętajcie, że filmy są codziennie. Mamy 147 graczy, więc tak jak mówiłem, od razu przechodzimy do sedna. Set 0, wszyscy do dziury. No, zapraszam, ale się tam zbiegają. Nie wiem, czy to serwer wytrzyma, szczerze mówiąc, dlatego tak jak mówiłem, będziemy to pomniejszać delikatnie. Oj, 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 ty, już prawie ziemi nie widać. Ale mają jeszcze chyba dość miejsca. To dobrze, przyda im się. Dobra, gracze, którzy nie wchodzą, stają dedani, ty nie wchodzisz, ty nie wchodzisz. Wywali za limit w czanku, no dobra, no zobaczymy, czy wywali za limit w czanku, to się okaże. Na pewno powinniśmy im jeszcze obniżyć podłogę o jeden blok. Czy możemy to w ogóle zrobić? Dobra, możemy, więc uwaga, obniżamy im podłogę. Pyk, a nie, dobra, set 0. Okej, teraz są głębiej. Oni już piszą, że mają lagi, więc jak mówiłem, no to może być bardzo ekstremalne. I uwaga, pomniejszam dziurę. Walls 2, pyk, okej. Niektórzy pewnie dedną w ścianie, niektórych dopchało do środka. Czy ktoś zginął, ktokolwiek? Nie. O, dobra, jednak dodaję jakieś osoby. Ty, oni może serio są w tej ścianie? Ej, dobra, chyba byli. Niektórzy niestety nie dali rady, więc lecimy dalej i pomniejszamy tą dziurę jeszcze bardziej. Uwaga. Ej, to będzie mocne. Dobra, walls 2. Jeszcze bardziej jest pomniejszona ta dziura. I teraz zobaczmy, co się dzieje w ścianie. Okej, osoby, które stały w rogu, mają najbardziej przechlapane. No cóż, więc chyba jednak się nie opłaca stać w rogu. I takim oto sposobem lecimy jeszcze dalej. Znowu pomniejszamy tą dziurę. Serwer jeszcze nie wybuchł, więc jest dobrze. Uwaga, walls 2. Znowu jest pomniejszona ta dziura. Tam ktoś się próbuje wykopywać. Ej, autentycznie, wszyscy zostają w tym rogu, po prostu dodają. To dobrze, że zmniejszam to w tą stronę, bo przynajmniej sprawdzamy realne możliwości serwera. Jeszcze bardziej to pomniejszamy, aż do jednego bloku. Dobra, walls 2. Okej, jest jeszcze gorzej. Ktoś tutaj wyskoczył, ale spokojnie wiedzą, że mają wracać. Ej, cały czas o jedna <laughs> osoba więcej zostaje w tym rogu. Na początku została jedna, potem dwie, teraz trzy. Dobra, nie pisać od teraz, bo mi takie rzeczy piszą, że to jest po prostu tragedia. Kto to jest? Więc ja pomniejszam znowu tą dziurę. Oj, oj, oj. Oj, oj, ja nie mogę nawet się tutaj dostać do tego, żeby ją pomniejszyć. Dobra, to mam inny pomysł. Albo nie, ej, ja już nie mam pomysłu, nie wiem, jak to w sumie pomniejszać. Dobra, dobra, tu mamy zaznaczone. Tutaj też. Uwaga, walls 2. Znowu jest to pomniejszone. Ej, ale całkiem spoko to wygląda. To znaczy, ej, czy są tutaj teraz cztery osoby?
Są teraz 4 osoby! Więc moje wyliczenia były poprawne. Ktoś tutaj chodzi poza ścianą. Czy to po prostu wypycha ludzi tak bardzo, że oni już są w stanie normalnie w bloku żyć i oddychać? Dobra, jeszcze bardziej to pomniejszamy. Co się tutaj w ogóle dzieje, jak chodzi o dźwięk? O kurde! O kurde! Dobra, jednak chyba ten dźwięk chcę wyciszyć. To było za głośne. Dobra, spróbujmy znowu to pomniejszyć. 120 graczy. Znowu pomniejszamy. O kurcze, ty, o, ich wypycha. Oho, w tym roku już zostało ich zdecydowanie za dużo. O nie! Szczerze mówiąc, ja nie wiem, chyba ten cały event <laughs> będzie polegał tylko na tym, żeby ludzie nie zostali w ścianie. Oho, oho, zaczyna wyrzucać serwer graczy za nadmiar w jednym miejscu. Ale dobra, kilku wyrzuciło, jest ich tutaj dalej 100. O kurcze, o kurcze. No jak widzicie, Extreme ma swoje problemy, ale spokojnie, niedługo te wszystkie problemy znikną. Przypominam, że za prawie równy miesiąc, a w sumie już mniej niż miesiąc planowo, będzie największa ewolucja w historii Extrema. O kurcze. Oni tutaj po prostu dodają to, dobra, to nie wiem, ja sobie może poczekam po prostu, aż wszyscy tam dedną. Fantastyczny anti-cheat, fantastyczna administracja. Dobrze, że nie wyrzuca cheaterów, tylko graczy na evencie. Zaraz, co? O kurcze. Jak będziecie skakać, to będzie was wywalać. I to jest właśnie to, co mówiłem, czyli że nie da się tylu graczy zmieścić w takiej małej dziurce, dosłownie jedną kratkę. Teraz możemy zrobić małe obliczenie. Skoro jest ich 80, a mają 9 kratek, wychodzi na to, że na jedną kratkę może być z 10 osób, zanim wyrzuci serwer. Czy to jest w ogóle możliwe? Fajny event? No fajny event, a dopiero zaczynamy. <laughs> Bo tak naprawdę jeszcze nie było żadnego wyzwania. Na razie, cóż, ten kto odpadnie, ten odpadnie. Ale im bliżej jesteśmy zamknięcia tego, tym bardziej większy w skali teren się likwiduje dla nich. To znaczy, jak teraz mam 9 bloków i zniknie w tym wypadku 5, to są tylko 4, to jest ponad połowa przestrzeni, a wcześniej była to, nie wiem, 1/5. Dobra, czy ja na pewno tutaj zaznaczyłem dobrze? Dobra, jest zaznaczone, jest git, tutaj też. Znowu pomniejszam, nie wiem, co się stanie. Uwaga, o kurcze, dobra, ta dziurka jest już naprawdę bardzo mała, a tutaj graczy w ścianie jest naprawdę bardzo dużo. I takim oto sposobem mamy 77 graczy, 76, 75 i 74 ich zostanie, 73, ała. No, to musiało boleć, Rebel, ja dobrze wiem. A może, żeby teraz nie dedali w ścianie, to zrobimy coś zupełnie innego. Po prostu każmy im skoczyć do dziurki obok, ale w tym celu będę musiał tutaj im zrobić przejście. Dobra, o nie. Dobra, stawiam ścianę dookoła. Tutaj im otworzę przejście. Set 0. Dobra. Idziemy teraz do mniejszej dziurki, bo w sumie trochę się boję im tego likwidować, bo będzie bardzo dużo strat w ludziach. Okej, przechodzą, czyli tutaj w ogóle są w stanie wszyscy się zmieścić. Nie wiem, ja nie widzę nic, nie? Ale Dawajcie, dawajcie. Jak to wygląda pod ziemią? Okej, gracze tutaj są. To nie wejdzie do dziury, odpada. No, dawajcie. To jakaś osoba. Dobra, ty nie wiem, co ty robisz, ty też. Odpadacie. Jedno pytanko i niki. Nie wiem, może do nich trzeba po angielsku pisać, może to jacyś, wiecie, zagraniczni. No i mamy! Ile jest graczy w tej dziurze? Nie wiem, ale prawdopodobnie odpowiedź jest prosta. Za dużo. <laughs> Co ty ugotowałeś, Doknes? Doknes, na trzeźwo tego nie wymyśliłeś? Zaraz, sugerujesz mi, że jestem nietrzeźwy, siedząc i nagrywając film. No fajnie sobie tutaj skaczą, to dajmy im ciasta, bo coś tam narzekał, że jest głodny. Daję wam ciasta. O, szkielet! Ej, co jest? Tego nie było tutaj w programie. Ale szkielet, spoko, możesz wziąć jakiekolwiek żniwa tylko chcesz. Nie dawaj ciast! Dam, dam. Macie ciasta, proszę bardzo. Jak szybko zjedzą te ciasta? Oni nawet nie mogą ich chwycić prawdopodobnie, bo tutaj taka kupa ludzi skacze. Gdzie? Na górze są! <laughs> Oni nawet nie widzą. Ej, ten szkielet tam wpadł. Prawdopodobnie już go nie ma. Ej, to jest piękne w sumie. Ja sobie może nawet fotę zrobię, może na miniaturkę użyję czy coś. Nie skakać! Robię <laughs> zdjęcie! Dobra, to podskakuje, ten ginie. Uwaga, i to będzie proste, patrzcie, wystarczy zrobić tak, okej, okej. Zamieniamy tutaj bloki, no i są tutaj gracze, jak to wygląda. W sumie nie widzę tutaj nic. No i super, mam za to pomysła. Możemy się teraz pozbyć tych wszystkich bloków dookoła, żeby mieć lepszy pogląd na to, co się tutaj dzieje w ogóle z naszymi widzami. Więc usuwam tą całą arenę, która była tylko prowizoryczna. Dobra, chyba gdzieś dotąd muszę to zaznaczyć. Set 0. Okej, działa. I to jeszcze jak. Dobra, małe sprzątanko, bo to nam nie będzie w ogóle potrzebne. O, zombiaki spadają, sorry zombiaki, na was miejsca niestety nie ma. Doknes, stop! Ale przecież nic nie robię! Sobie tutaj tylko czyszczę arenę dookoła. Ej, ale szczerze mówiąc, nie wierzyłem w to, że w takiej małej dziurce da się zmieścić tyle osób. Czuję się niekomfortowo? No, w sumie z tyloma ludźmi na takiej małej przestrzeni. Macie symulację życia w Warszawie na studiach, w apartamencie 5 metrów kwadratowych za 5000 miesięcznie. Możemy jeszcze to sobie zamienić na szkło. Replace 20. Okej, i teraz lepiej to wszystko widać. W sumie to nie widać prawie nic. Ile nas jest na jeden blok? No, z 60? Będę na miniaturce? Tak, właśnie, no, będę się mógł pochwalić znajomym, że ej, widzicie ten piksel? Tutaj? To ja. Please, tak torty. No dobra, to macie te torty. Macie, najedzcie się. O, i od razu zaczynają skakać. Więc może trzeba by było zrobić pierwszą konkurencję. Wrzućmy im tam coś do środka. Ej, a co by się stało, jeśli im tam wrzucili Wardena? Jak szybko by go dednę? Tylko, że tej Warden się nie zmieści nawet prawdopodobnie. Dobra, nie wiem, czy kliknąłem tej spawn Wardena, czy on się zespawnił, czy nie. Dobra, to zobaczmy zombie. Okej, jak szybko go wypchną? Oni go chyba wypchną szybciej, niż on się tam w ogóle pojawi. To zróbmy inaczej. Zrzucajmy tak zombiaki. Uwaga. O! Ej, one od razu dostają. Dobra, jeden jest w środku, kolejny jest w środku, ale <laughs> chyba te zombiaki nie są w stanie nic im zrobić. No patrzcie, jak ich wypychają. Dobra, jest jakiś w środku, pali się, ja go widzę! Chyba że to widz podpalony przez zombiaka, to też jest całkiem prawdopodobne. Silverfisha? <gasps> Ej, nie, taki silverfish, ale on by tam mógł zrobić zamieszania. Dobra, bez kitu, daję tej silverfisha. Let's go!
Ej, tam jest ten silverfish! Ej, on szybko dednął! Dobra, więcej silverfishy. Ej, chyba szybko dedają. No, ej, co jest? Jak oni są w ogóle w stanie dednąć silverfisha w momencie, kiedy silverfish jest prawie niewidoczny? Dałem tutaj więc więcej, ale one dedają szybciej, że jestem w stanie je w ogóle spawnować. Wardena! No, tylko że Warden się tu nie zmieści. Tak! <laughs> Haha! No to super, nie? A jakby im tak rzucić tutaj małą potkę instant damage? Dobra, temp mute ty. Ale stoją wszyscy grzecznie. Ej, a co widać w środku? Wow! To jest jedyne, co widzą, to jest ich POV. Czuję się delikatnie, jakby mi się po prostu karta graficzna rozwaliła. Co jest? Ale dziwnie. Na F5 można zobaczyć. No to to jest jedyny ich sposób, żeby w ogóle mieć kontakt ze światem zewnętrznym. Bo tak właśnie wyglądają problemy z kartą graficzną. Dziwne, że moja karta graficzna jeszcze to przetrzymuje. Tu jest tyle trójkątów. Wow. To dopiero faza. Nie mogę się poruszać w żadną stronę. Można tylko podskakiwać. Ej, zobaczcie, co się dzieje, jak tylko podskoczę i ktoś mnie uderzy. Uwaga, pyk. Gdzieś tutaj było. Ej, ale no naprawdę tak mnie wyrzuciło. Co jest? Znowu mnie wyrzuciło. Dobra, dedam osoby, które podskakują. Dedam losowe osoby. I pewnie na pewno to będą osoby, które podskoczą. Uwaga. Ej, oni zaczęli kucać niektórzy. Zobaczcie to. Dobra, uwaga, klikam, pyk. Oj, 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 Kalix. Ty to może zagraj w Totka, bo widać dobrze ci idzie z tym twoim fartem, albo bardziej nie fartem. 6-7? O co wam chodzi? Może powinienem dodać osoby, które piszą 6-7? Dobra, uwaga! Zadanie matematyczne. Ile to jest 15 dodać 52? 6-7, <laughs> no wiadomo. Doknes bawi i uczy. Przepraszam was bardzo. To jest serio? Jak można robić mema po prostu ze zwykłej cyfry? Dlaczego? No co dlaczego? To wy lubicie 6-7. Ja szczerze mówiąc, gdybym nie nagrywał na YouTube'a, to bym nie wiedział, co to jest 6-7. A może by tak ich po prostu podpalić? Dobra, czekajcie, to się chyba da zrobić. Uwaga, set 2. Mam nadzieję, że to się da zrobić. Dobra, coś tutaj jeszcze zaznaczę. Replace fire na 0. I podpalamy? Czy podpalimy? To ja nawet tego nie mogę podpalić! Dobra, replace 0 fire. Okej. I fire na 0 od razu. Ktoś chyba dednął, dosłownie jedna osoba dednęła. Jeszcze raz, 0 na fire i fire na 0. O kurde. Ty, bo oni wypadają! Wow, wyrzuca ich! Ty wypadasz, ty wypadasz. O kurcze. Dobra, trochę nam się tutaj podziało, ale to dobrze, bo przypominam, że cały czas dążymy do tego, żeby jak najmniej osób tutaj zostało. Zabijesz jak każdego, no jak widać nie każdego, tylko tych, co mieli nie farta albo mało życia, czy coś. Doknes, ktoś je! Ktoś je w tym tłumie? Nie wiem, jakim cudem mam sprawdzić, kto tam nielegalnie trzyma jedzenie. Jak <laughs> oni tak skaczą, by zjeść torta, to finalnie torta nie może zjeść nikt. Mogą się, nie wiem, co najwyżej objeść smakiem. Dobra, próbujemy tutaj robić coś kolejnego. Ej, a jakbyśmy zostawili tutaj pułapkę dosłownie, patrzcie to. Uwaga, damy tutaj minecarta i zróbmy tak. Tutaj będzie taki mały zjazd po torach Okej, i minecart? Dawaj, ktoś wsiądzie. Dobra, to... O, dawaj, no, dawaj, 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 ty wyjeżdżasz. Oj, dobra, oj, nie, nikt nie wyjechał, kurde. No dobra, odpadacie. Damn, to może trzeba to zrobić inaczej, trzeba zrobić od razu zjazd. Patrzcie, uwaga, coś w ten deseń. Pyk, pyk, pyk. Oj, ja tu nie mogę, aha, bo to jest tort. Dobra, kto wyjeżdża minecartem stąd? Kto wsiada do minecarta? <laughs> Ej, dobra, to będzie bardzo złe. Uwaga, bo stawiam. Okej, czy ktoś chce wsiąść? Zapraszam, zapraszam na sam dół. Dobra, ktoś jeszcze? <laughs> To jest po prostu zwykły test na IQ. Dobrze wiecie, co się z wami stanie, jak tam wsiądziecie, a i tak to robicie, bo nie myślicie. Albo ktoś po prostu chciał się przejechać. Raczej obstawiam tą drugą opcję, bo moi widzowie to bardzo inteligentni ludzie. Zresztą mogliby oglądać co innego w tym czasie niż filmy, gdzie przesuwamy granice. Na przykład przez cały dzień nie mogę jeść czerwonego koloru. 20 raz na tym samym kanale. Dobra, przeglądamy dalej <laughs> rzeczy, bo ty, mając taką dużą ilość w jednym miejscu graczy, to otwiera możliwości, ale też dużo możliwości zamyka po prostu. Ty, a jakbyśmy tutaj walnęli takiego jednego? Uwaga, co by się stało? Dobra, tutaj nic. A tu? A tu? Dobra, uwaga, pyk! Aha, po prostu za mną damage'a. Czy wszystkich podrzuci? Chyba tak, więc nawet wolę nie ryzykować. O, wiem, co zrobię, patrzcie to. Uwaga, to zamienimy set 11, okej, na lawę. Kilka osób, które teraz podskakują, po prostu się spali. Ta lawa nie płynie w dół. Widzą, że nie można do góry podskakiwać. A od dołu, ej, teraz zrobimy takiego małego pranka. Uwaga, zamieniamy na magma block. Ale się teraz stanie. Okej, niektórzy ludzie nie zauważyli, co się stało, ale ej, kucają, to i same ogary zostały. O, ktoś wszedł, albo nie, ktoś stanął po prostu. Ziomuś! No co, ziomuś? Dobra, usuwamy tą lawę, lawa już nie jest potrzebna. To na coś możemy jeszcze zamienić? Na trapdora? To by było naprawdę bardzo złe. Ej, to jest w sumie ciężki odcinek. Ej, a patrzcie, ej, co możemy zrobić w ogóle? Cyk, cyk, set chain. Okej. I teraz patrzcie to! Ponad 50 <laughs> graczy na jednym chainie. Ej, ale ich nogi też dziwnie wyglądają. To jest widok, którego pewnie nigdy już więcej nie zobaczycie w Minecrafcie, bo nie wiem, kto i dlaczego miałby robić takie filmy jak ja. Oj, dałem mi znowu magmę. No trudno. Nikt nie powiedział, że hej, już jest luz, już nie musicie kucać. Bawimy się w Simon mówi. <laughs> Uwaga! Simon mówi kucać. Okej? Wszyscy kucają. I teraz zróbmy mojego baita. Simon <laughs> mówi skakać. Dobra, uwaga, czy ktoś podskoczy? Dobra. O, ale osób podskoczyło! Ale osób podskoczyło! To był Smon, a nie Simon! No co za ludzie! Jak się dali łatwo wykiwać! Co za barany! Ej, nie mów tak o kolegach! Jak jesteśmy razem na serwerze, to jakbyśmy byli razem w jednej klasie. Trzeba się respektować, budować drużynę, ale dobrze wiem, że to tak nie działa, bo w każdej klasie jest ktoś, kto z jakiegoś powodu lubi podziały. Dobra, można puścić shifta. Uwaga i patrzcie to. To puści shifta, dobra, ty puściłeś, ty puściłeś i o, ja tylko tak po główkach mogę. Nabrali się, ej no. No co? No przecież nabierają się. Jaki masz problem, Tyśka? O, o, o! <laughs> Ten też, no. Nie znęcaj się! Nie znęcam! To bardzo sportowe zasady były przedstawione na początku i każdy chyba wie, co grozi za, nie wiem, przegranie w Simon Mówi.
Dobra, koniec, Simon mówi. Okej, czy już ktoś puści tego shifta? Nie. Simon mówi, nie koniec, Simon mówi. Okej, czy tak się to zbejtuje? O, ktoś, ej, ktoś stanął, nie zdążyłem zareagować! Simon mówi, koniec, Simon mówi. No dobra, niech teraz będzie. No, teraz już serio możecie stać, już spokojnie, no, już nie będę aż tak, nie, że teraz mógłbym powiedzieć, ej, ale Simon nie powiedział, że można puścić shifta. Nie, dobra, to już by była mała przesada i faktycznie to już by było znęcanie się. Półtorej serca, please die, am am. Dobra, to rzucam ci Silverfisha. Let's go! Nawet kilka ich tutaj rzuciłem. Ty, ile ich tutaj jest? Bardzo dużo. Ktoś dednął. O, ta Tyśka dednęła. I ten Astro dednął! Ej, co jest? Jedyne dwie osoby, które pisały na czacie, dednęły przez Silverfisha? Włączam PvP na chwilę. Lubisz Kanę? Ja nie wiem, co jest Kanę. Cane Corso? Dobra, event admin PvP wyłącz, bo musimy mieć komendę wyłącz, żeby szybko ją włączyć, bo tutaj, słuchajcie, zrobi się naprawdę masakra. Dobra, włącz i wyłącz. I ktoś dednął? Nie. Włącz i wyłącz. O, ty, całkiem dużo im czasu zajmuje, żeby się dednąć. Ej, co jest? Dobra, 19 graczy. W ogóle bardzo mało ich tutaj zostało. To była naprawdę bardzo duża grupa, która się pomniejszyła. Jak moja ilość szarych komórek, kiedy czasem czytam czat na tym serwerze. Ej, mam pomysł, zróbmy coś takiego, patrzcie. Dajmy tutaj nad nimi dispensera. Dispenser. Okej. Okej, to jest, ej, to jest broń ostateczna. Oni nawet nie mają gdzie uciekać. To już, dobra, to może jest akurat znęcanie się, ale to jest takie, jakie lubimy. To znaczy widowiskowe. Dobra, budujemy tutaj pyk, pyk, pyk. Chociaż nawet, ej, to nawet nie jest potrzebne w sumie. No, w sumie nawet nie wiem, po co robię do automatyzacji platformę. Bierzemy strzały, pyk, wsadzamy i... Ej, a może zróbmy kilka strzał? Każda z innym efektem. Może ktoś dostanie szczęśliwą strzałą. Potka niewidzialności. Dobra, to weźmy tak. Infested? Co to jest w ogóle za efekt Infested? Spectral Arrow. Dobra, dajmy taką jedną. Slowness, Instant Damage 2, zwykłą. Jest jakaś może od lewitacji? Nie, od lewitacji nie ma. Dobra, dajmy to Infested i Poison. Okej, więc to są wszystkie strzały, jakie wystrzelimy. Oczywiście te strzały się wybierają losowo, więc nie wiemy, jaka teraz poleci. Uwaga, pierwsza strzała. Ktoś dostał chyba zatrucie. Tak, to został Poison, ale chyba nie miał za dużo życia, bo nie widzę, żeby dostał damage'a. Jeszcze kolejna, pyk. Dobra, ktoś deadnął od tej strzały. Kolejna, pyk. Nie wiem, jaka to była. Są nam Instant Damage i Spectral Arrow. Dobra, uwaga, pyk. To był Instant Damage zdecydowanie, bo Spectral Arrow chyba, z tego co wiem, to podkreśla gracza. Ty, nie, no normalnie. Wszyscy żyją. Może Fireballa teraz? Ej, Fireballem też by można. Dobra, uwaga, pyk! Ej, nie trafiłem sobie z tego Fireballa. <gasps> Co je? A, bo oni niszczą te Fireballe. To trzeba tutaj faktycznie delikatnie podkręcić wrotki. Pyk, pyk. I tutaj już normalnie prowadzimy mechanizm. Jak tak się chcecie bawić, to spoko. Ja mam sposoby na wszystko. Robimy prosty zegar. Ej, zaraz, co? O, to przekazywało prąd dalej? Ale to było dziwne. Okej, czy to nam nie spali? To nam chyba spali. Dobra, więc dajmy na taką szybkość. Pyk. Okej, i jedziemy! Dobra, to strzela, ale ewidentnie nie trafia w ogóle w graczy. Czasem trafia. Mogę sobie włączyć dźwięk i normalnie słyszeć. No tutaj to ludzie, którzy po prostu mają mnie farta, będą otrzymywać damage'a z tego fireballa. Fajnie, fajnie. Ej, dalej to jest całkiem dużo. Ej, wszystkie fireballe się wyczerpały, tutaj cały stack włożyłem chyba. Dobra, możemy spróbować. Teraz co się stanie w momencie, kiedy z nich walniemy z tego wind charge'a. Uwaga, pyk! O kurde! Ej, nikt nie wyleciał. Jeszcze raz. O, ej, tu został damage'a z tego. Słaby jest ten wind charge, że on nie porzuca. A od dołu? Nie, od dołu też nie zadziała. Co jest? Co jest? Yo! Ktoś dostaje tam damage'a, to słyszę. Ale chyba za mało jednak. Ej, wyłówmy kogoś. Fishing rod, okej. Pyk. I dawaj, dawaj do góry. Aha, może jak do góry będziemy lecieć? Pyk. O kurczę, ty, dobrze się trzymają całkiem. Pyk. A to nie jest tak, że im dalej jesteśmy, tym mocniejsza siła przyciągania. To już jest złapany. Okej, ale poleciał. Nara! Chyba właśnie tak to działa. Dobra, znowu tu jest schwycony. Podlatujemy jak najwyżej. O, aha, tu jest pewien limit. No w sumie ta, to by było dziwne, gdyby <laughs> wędka była nieskończona. Uwaga, podnoszę. Wow! Oj, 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 tutaj to już jest trudno przerwać upadek w ogóle. No to jeszcze tak z trzy osoby i myślę, że będę zadowolony. Uwaga i pyk! Ej, nikogo nie wyłowiłem. A to ciekawe. Dobra, to się złapany. <laughs> Nie wiadomo kto, oni też nie wiedzą. Pyk! Wow! Ale poleciał! Dawaj, oj, oj. Wniosek odpadł. Ja tutaj teraz niżej zejdę i po prostu będę wyciągał znowu. Pyk! Ej, nie wyciągnąłem, jak to? Dobra, teraz pewnie kogoś wyciągnę, bo tutaj też trzeba trafić w ludzi, a nie tylko w szkło. Oj, oj, oj! Siemano! Poleciałeś na dół. Dobra, i jeszcze ostatnia osoba. Pyk! Wow! Czego jeszcze w locie ubiję? Nie, nie ubiję już go w locie niestety. Zrobię teraz tak. Może delikatne podtapianie? Zobaczymy, zobaczymy. Replace 0 na water i zobaczymy po prostu, kto się pierwszy udusi, a raczej kto się udusi najwolniej. Więc ja potrzebuję mieć gotową komendę. Jest po mnie. No cóż, zaraz zobaczymy, kto tutaj dobrze przechomikował swoje jedzenie. Usuń tą wodę. Aha, dobra. Okej, dobra, odpadły 4 osoby naraz. I to były osoby, które miały najmniejszą ilość serc, dlatego powinny w sumie odpaść, bo to znaczy, że szło im najgorzej. Tak jakby mieli jakąkolwiek możliwość na poradzenie sobie lepiej. Oni są tylko zamknięci w dziurze. <laughs> Dobra, i teraz tak. Z każdej strony, ile ich zostało? Chyba 5, nie? To uderzę raz. Raz, dwa, trzy, cztery! Ej, i mamy! X Nudy X wygrał w dziurze! Elka? Proszę? No dobra, no to dostaniesz Elkę, no. Ładnie proszę. No dobrze, dobrze, nie musisz nawet prosić, spokojnie. Ja jestem zły tylko podczas trwania eventu. Po evencie już jestem twoim najlepszym przyjacielem. Prawie. Poza tym, że mogłem cię dednąć i tego nie zauważyć. Proszę Elkę, dobrze, dobrze, damy. Chyba jesteśmy zgodni, że mu się należy. Nawet nigdy nie miałem. To nawet masz fajerwerki. I to wow, stack tych trójek. Trochę mocne w sumie. Cóż, lataj bez ograniczeń. A wy widzowie, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Chciałem powiedzieć coś motywacyjnego, ale łapka w górę w sumie też jest motywująca. Do jutra. Yo.